Grzegorz Boratyn, to są aktualności w sobotę. Ponad 800 osób stanęło dziś na starcie wielkiego rowerowego maratonu w Rzeszowie.
Wielkie zainteresowanie i wielka satysfakcja, że Polacy znajdują swoje pasje, że nie boją się wsiąść na rower, zapiąć numer startowy i rywalizować.
A podczas gdy jedni raczyli się regionalnymi przysmakami, inni ścigali się na rowerach w Rzeszowie i na obrzeżach miasta. 800 zawodników wzięło udział w Skandia Maratonie. W tych zawodach obok siebie startują zawodowcy i amatorzy. I oczywiście jest to okazja do demonstrowania nie tylko kondycji, ale też sportowych akcesoriów.
Od samego rana na rzeszowskim rynku widać było, że dla wielu życie toczy się kołem. Dla niektórych kołem wyjątkowo lekkim, bo wykonanym z karbonu. Waga tego roweru to niespełna 8 kg. Wrażenie robi także cena.
Katalogowo kosztuje około 35 tysięcy.
Rower w tym przypadku to nie tylko środek transportu, ale często sposób na życie.
Wszelkie idee związane z ruchem, żeby się ludzie ruszyli z domów, od pilotów, są super po prostu.
Przyjechaliśmy z synem i z małżonką i we trójkę będziemy sobie po prostu jechać, raczej tak jako hobby, nie będziemy tutaj walczyć o punkty.
Fajnie się jeździ, no i zamiast tam siedzieć przed komputerem, to tam pojeździć na rowerze.
Pomysłodawca cyklu maratonów Czesław Lang 31 lat temu w Moskwie wywalczył wicemistrzostwo olimpijskie w kolarstwie ze startu wspólnego. Dziś do wspólnego startu nie trzeba go było specjalnie namawiać. Wybrał trasę medio, czyli 52 km.
Wielkie zainteresowanie i wielka satysfakcja, że Polacy znajdują swoje pasje, że nie boją się wsiąść na rower, zapiąć numer startowy i rywalizować, ale też to jest taka rywalizacja samym z sobą.
Ponad 800 zawodników rywalizowało na czterech trasach o różnym stopniu trudności. Najkrótszy rodzinny 6 km, najdłuższy Grand Fondo 88.
Jest wszelkiego rodzaju podłoże. Początek zaczynamy oczywiście po asfalcie, wyjeżdżając z miasta, ale szybko zjeżdżamy w szerokie drogi leśne.
Na trasie trzeba było walczyć z rywalami, własnymi słabościami, a często także ze sprzętem. To właśnie na leśnych podjazdach odskoczyli faworyci. W kategorii mini na trasie 33 km wygrał oglądany Tomasz Bala z Kraśnika. Trzeci na mecie był 16-letni zawodnik Resovii Adam Kawula, który wygrał w kategorii do lat 18.
To jest moje miasto i tutaj zawsze chciałem wystartować, żeby się pokazać, że tu jest taki klub, że Że my też możemy zdobywać jakieś medale i być najlepsi.
W elicie zawodowców pierwszy na mecie zameldował się Bartosz Banach. Tym samym utrzymał pozycję lidera w klasyfikacji Pucharu Polski.
Trasa wymagająca jak na Rzeszów. Mimo że jestem z Gdańska, mamy podobne trasy, ale tutaj ustawiona była trasa bardzo wymagająca.
Na dystansie medio wygrał rzeszowianin posługujący się pseudonimem Lary Zębatka. W maratonie łącznie wystartowało ponad 800 zawodników z całej Polski.